Witamy Państwa ze Słupska, z trasy pierwszego etapu pięćdziesiątego czwartego Tour de Pologne. Rozpoczynamy od prezentacji tych najważniejszych. Cantina Tollo, włoska grupa, która już nie pierwszy raz pojawiła się na trasie Tour de Pologne. Alessandro Pozzi zajął w zeszłym roku dwudzieste miejsce, w tym sezonie lider Cantiny pokazał się w Giro d'Italia, był drugi na siedemnastym etapie i we francuskim Circuit de Montagne.
Cantina Tollo to jedna z ekip, która tutaj na pewno będzie chciała włączyć się do walki o końcowe sukcesy w pięćdziesiątym czwartym Tour de Pologne, ale na pewno będą musieli ci kolarze toczyć tutaj ostrą walkę, ostrą rywalizację z innymi kolarzami, których przyjechało do Polski bardzo, bardzo wielu. Następną grupę, którą prezentujemy, to Amore Vita. Amore Vita, której liderem jest znakomity Szwed Glenn Magnusson, dwadzieścia osiem lat. Znakomicie jeździł w Giro d'Italia, w zeszłym roku wygrał etap, w tym roku też był pierwszy w tym wyścigu. Mistrz Szwecji, bardzo dobrze jeździł w Normandii, to ten wysoki, przystojny mężczyzna Amore Vita, dwudziesty ósmy zespół w klasyfikacji U C I.
Warto przypomnieć, że nasz narodowy Tour ma bardzo wysoką ocenę dzisiaj w kolarskim świecie ze względu na znakomitą organizację, ciekawą jak na polskie warunki trasę. Nie mamy przecież wysokich gór rokrocznie. Ten Tour wiedzie różnymi terenami. W tym roku również będą mieli możliwość pokręcenia się po górach w okolicach Bielska, Zakopanego. Tam ciężkie etapy, długie, ale w każdym z tych wyścigów narodowych muszą być urozmaicone trasy. Teraz Mercatone Uno, pięcioosobowa grupa z San Marino. Dyrektor sportowy tej grupy Alessandro Gianelli przywiózł młody, młodych kolarzy, wśród których liderem powinien być Marco Artungi, uczestnik tegorocznego Tour de France. Zresztą grupa świetnie jechała w Tour de France. Dwa etapy wygrał Marco Pantani, Elefantino słynny, a miał tutaj także jechać zwycięzca dziewiętnastego etapu Tour de France Mario Traversoni. Ostatnio upadł, złamał dwa żebra i niestety Super Mario dwa, który pewnie byłby ozdobą tego wyścigu, nie wystąpi. Szkoda.
I za moment na podium prezentacja jednej z grup, która tutaj będzie liczyła się na pewno. To, proszę Państwa, Jewgenij Bierzin. Znakomity kolarz. Co prawda w tej chwili fachowcy mówią, że niespełnione nadzieje, ale przypomnę tylko pierwszy kolarz rosyjski, który wygrał Giro d'Italia w dziewięćdziesiątym czwartym roku, w dziewięćdziesiątym piątym był drugi, dwadzieścia siedem lat, a przypomnę, że swoje kolarskie ostrogi zdobywał właśnie w Polsce, wygrywając w dziewięćdziesiątym drugim roku wyścig Solidarności. Również w tym zespole Luca Colombo, sprinter, ale nie Gabriele, on był awizowany tutaj, że przyjedzie Gabriele Colombo, to kolarz, który wygrywał znakomite klasyki San Marino Mediolan. No, nie będzie go tutaj, ale liczymy, że Luca Colombo również będzie jeździł szybko.
A Bierzin może być kandydatem do zwycięstwa. Casino c'est votre équipe. Francuska grupa, w której liderami będą dwaj Estończycy. Jan Kirsipuu, bardzo wysoko notowany w klasyfikacji U C I, i Lauri Aus, który niedawno wygrał Tour de Limousin. Uzupełniają ich Litwin Kasputis, świetny czasowiec, młody Rosjanin Winokurow, Belg Strel i specjalista od wyścigów klasycznych Włoch Saliari. Grupa, która na pewno będzie widoczna na trasie, może nie w końcowej klasyfikacji, ale w poszczególnych pięciu klasyfikacjach na tym wyścigu będzie walczyć o punkty.
I już za moment zobaczą Państwo grupę numer jeden w klasyfikacji U C I Mapei G B. Oczywiście nie przyjechali ci chłopcy w pierwszym składzie z Johanem Musewem, mistrzem świata, ale są tam, proszę Państwa, Zbigniew Spruch, Zenon Jaskuła i na tych kolarzy będziemy liczyli najbardziej. Zbigniew Spruch to oczywiście znakomity sprinter, a Zenon Jaskuła to nasz kandydat na zwycięstwo w pięćdziesiątym czwartym Tour de Pologne. Wygrał ostatnio wyścig dookoła Portugalii we wspaniałym stylu. No i to była ta historia dotycząca tego, że nasze nadzieje związane z Zenkiem Jaskułą są ogromne.
W ciągu pięciu tygodni nie schodził z roweru, jak powiedziałeś, po Tour de France. Następnego dnia, w poniedziałek, rozpoczął wyścig bardzo trudny, wysoko notowany dookoła Portugalii. To jego drugi po miejscu na podium Tour de France. Wielki zawodniczy sukces. Nosi się z zamiarem wygrania Tour de Pologne pięćdziesiątego czwartego zakończenia kariery. Oczywiście wszystko zależy, jaka będzie pomoc grupy. Były zwycięzca tego turu Zbyszek Spruch powiedział, że dla niego oczywiście będą pracowali. Widzieliśmy premiera Włodzimierza Cimoszewicza, który był na otwarciu, i teraz grupa Roslotto Z G Mobili z zawodnikami numer jeden, ubiegłoroczny zwycięzca pięćdziesiątego trzeciego Tour de Pologne Wiaczesław Dżawanian. Rosyjsko-włoska grupa prowadzona przez Moreno Argentina, na wyścigu przez trenera Nikołaja Gorełowa. Bardzo mocni. Piotr Ugriumow, drugi kolarz Tour de Pologne w dziewięćdziesiątym, Tour de France w dziewięćdziesiątym czwartym roku. Drugi w Giro w dziewięćdziesiątym trzecim. Dmitrij Konyszew, wicemistrz świata zawodowców z osiemdziesiątego dziewiątego roku. Uzupełniają ich bardzo dobrzy Włoch Massimo Strazzer.
A to, proszę Państwa, Chluba naszego polskiego kolarstwa, pierwsza w pełni profesjonalna zawodowa grupa Mróz, w której Sypytkowski, Mickiewicz i Uwe Ampler, który zastąpił tutaj Raimondasa Rumszasa w ostatniej chwili.
Sypytkowski, Mickiewicz, Ampler.
Poza tym uzupełniają Dainis Ozols, bardzo dobry Łotysz, no i Piotr Wadecki.
Może przypomnijmy, stu czterdziestu dwóch zawodników z dwudziestu czterech zespołów, dziesięć grup zawodowych. Tyle musi być według regulaminu narodowych turów w tej kategorii pięć dwa, sześć polskich zespołów, osiem narodowych. Wielu znanych, bardzo znanych kolarzy z całego świata i pierwsza próba przed nimi od razu, przymiarka. W zawodowym peletonie nie atakuje się od razu. Niektórzy chcą przejechać swoje kilometry, trochę się rozkręcić. Są kolarze, którzy potrzebują czasami piętnastu do dwudziestu kilometrów, żeby rozciągnąć się w ogóle, a amatorzy lubią szybko zaciągnąć tempo, jak mówią, i wtedy to robi się jakiś konflikt interesów. Tamci patrzą spokojnie, mamy czas. Zresztą widać, jak potrafili przyspieszyć. Niemniej jednak tu nasi zawodnicy z grup polskich od razu chcieli pokazać się na trasie.
Tak, i to im się udało, bo bardzo ładnie zaatakowali właśnie zawodnicy Mroza, zawodnicy P K S-u, bardzo dobrze współpracowali z sobą. Myślę, że na początku zależało im głównie też na tym, żeby zdobyć e, koszulkę e, Górala, koszulkę Credit Bank Premii, żeby po prostu e, mieć tę klasyfikację, bo na przykład koszulkę, kto zdobył dzisiaj koszulkę Górala, mają już na cztery dni zapewnioną, bo nie ma górskich premii przez trzy dni i tutaj Mickiewicz, e, Wadecki robił
Legii Romar Warta,
Wadecki, tak.
wszystko, żeby mieć tą koszulkę, bo wiadomo, że jest to ważne, jest to codziennie dekoracja tych koszulek i tu im bardzo zależy.
Tu już jesteśmy, zdaje się, w Bytowie.
W Bytowie, tak.
Jesteśmy w Bytowie, tak jest.
Baszta Bytów, pierwszy klub,
I pierwsza lotna premia na y, tym y, etapie
Tak.
dwudziesty kilometr.
pięćdziesiątego czwartego y, Tour de Pologne. I
I tam Aus pokazał, że potrafi finiszować przed Chmielewskim, Wadeckim.
a za nim Polacy. Chmielewski, Wadecki. Potem dokładnie trzysta metrów.
I tu właśnie widzimy, widzimy tą górkę, o której mówiliśmy. Niby tej górki nie widać.
Widać, widać. Ja jeździłem parokrotnie przez Bytów i tam rzeczywiście trzeba się mocno napracować, żeby na tę górkę wjechać, a tam był Wadecki pierwszy i on zdobył tym samym na te cztery etapy górską, zieloną koszulkę lidera w klasyfikacji na najlepszego górala.
Zieloną koszulkę.
I w...
Wadecki, Aus, Chmielewski i Koczwara, który był czwarty. To zawodnik Legii Romar Warty i Robert Czopek, który później sporo stracił. No ale ważny był ten pierwszy moment zdobycia pierwszych punktów i tak
I ta czwórka jechała w tym składzie do Lęborka.
Jechała do osiemdziesiątego jeszcze
Tam ta przewaga nad zasadniczą grupą była już bardzo, bardzo duża, około siedmiu minut.
kilometra.
I rzeczywiście zanosiło się na bardzo, bardzo mocne uderzenie y, polskich kolarzy. Trójka Polaków i jeden Estończyk. No ale potem okazało się, że Koczwara nie wytrzymał y, tempa narzuconego przez y, uciekającą trójkę, odstał i wówczas już tylko ta trójka jechała do mety. Sytuacja wygląda następująco. Na czele trójka zawodników, trójka zawodników, a są nimi Estończyk Lauri Aus, jest Piotr Wadecki z Mroza i jest Piotr Chmielewski z P K S-u Irena Cepter.
Lauri Aus może nie był zainteresowany dowiezieniem dwóch Polaków, którzy mogą różnie rozegrać finisz. Gdyby doszło do samego ostatniego ostrego finiszu, Wadecki miałby tu szansę, ale przy długim Piotr Chmielewski.
Tak, ja myślę, że Aus jest też bardzo kolarzem, bardzo szybkim i tutaj raczej gdyby doszło do bezpośredniego finiszu, to byłby on bardzo, bardzo niebezpieczny i mógłby, mógłby zagrozić naszym kolarzom. Ja myślę, że no, dzisiejszy etap będzie etapem takim typowo sprinterskim i między innymi właśnie z Polaków. Liczę bardzo na Mickiewicza, który jest klasyfikowany bardzo wysoko jako sprinter. On miał w tym roku osiem zwycięstw, chyba bardzo takich spektakularnych i on też będzie na pewno tutaj e, chciał zawalczyć. Jest to taka taktyka grupy Mroza, dosyć ciekawa. Odjechał jeden zawodnik, Wadecki w tym czasie mógł się spokojnie wieść w peletonie i na pewno jeżeli dojdzie tutaj do finiszu, też będzie chciał się pokazać.
Czekamy więc, jak rozstrzygnięta zostanie ta końcówka, ale biorąc pod uwagę te dwadzieścia sekund, które pokazali nam koledzy na komputerze, to rzeczywiście siła peletonu jest tak duża, widzieliśmy to wielokrotnie na dużych turach europejskich, na Tour de France, Giro, że na tych ostatnich stu metrach peleton dochodził i przechodził niczym ekspres.
To straszne uczucie musi być.
Straszne uczucie musi być. Ja przypomnę, że tutaj przewaga tej, tej grupki, która ucieka, tej początkowo czwórki, później trójki, wynosiła już momentami około dziesięć minut, czyli naprawdę była duża, duża przewaga. Był taki moment, że około dziesięć kilometrów wiał boczny wiatr, tam właśnie Zenek Jaskuła z całą grupą Mapei bardzo mocno zaatakowali i z tych dziesięciu minut automatycznie zrobiło się cztery minuty, trzy minuty, no i widzimy, że ta przewaga bardzo, bardzo topnieje tutaj.
Tak, ale są to cały czas te pierwsze wstępne harce. Tutaj okazało się, że nawet te duże różnice minutowe nie są w stanie zachwiać status quo na tym pierwszym etapie i że do jutrzejszego, tego bardzo długiego etapu z Bytowa do Inowrocławia, przypomnę, dwieście pięćdziesiąt kilometrów, yy, zawodnicy ruszą z minimalnymi różnicami czasowymi.
Ale ja myślę, że ty masz dzisiaj ogromną satysfakcję. Te tłumy tutaj, które ściągnęły, żeby zobaczyć Tour de Pologne, to w końcu jest największe wydarzenie jesieni sportowe w Polsce. Ta trójka się broni, broni. Mają chyba świadomość, że już teraz nie ma co się oszczędzać. Trzeba Próbować bronić nawet tych dwudziestu sekund.
Wadecki cały czas mocno na czele, za nim Estończyk, a Chmielewski z tyłu.
Tak, tutaj.
On też się przymierza jednak do dłuższego ataku.
Tu wy... Tak, przymierza się do dłuższego. Widzieliśmy już kilometr do mety był ta brama, to był kilometr do mety, czyli zaraz wjadą tutaj na tą prostą. No a peleton, peleton w tym momencie, widzimy peleton, tak, tak, jest to.
Już widzimy peleton, to rzeczywiście jest różnica bardzo, bardzo niewielka. No życzymy oczywiście tej trójce śmiałków, aby dojechali do końca, ale tam już zaczynają się te harce. Peleton jak wąż wije się po ulicach.
Tam w tej chwili pracują wszyscy na swoich liderów i rzeczywiście każda grupa ustawia się do ataku. Mają swojego sprintera. Wiadomo, kto w grupie jest najmocniejszy. Kolosalną mają siłę, a tu widać Wadecki jest bardzo zmęczony. Rozpoczyna chyba Chmielewski, który ma jakąś szansę w długim w tej chwili finish.
Widzimy, jak ten peleton jest właśnie. Teraz właśnie kolarz Amorebieta, e, znany, wygrał w ubiegłym roku, e, bardzo dobry kolarz. E, Także tak, jest, jest, jest to aktualny mistrz Włoch.
Dario Andriotto z numerem trzydziestym piątym tam.
Dwa tygodnie temu wygrał Mistrzostwo Włoch i tutaj ci kolarze, którzy rozprowadzają, oni muszą dać z siebie wszystko, żeby zabić. Teraz widzimy po lewej stronie zaatakował Wadecki, skoczył Wadecki po lewej stronie.
Roslotto strasznie ciągnie.
Zaraz zobaczymy go z drugiej kamery.
No miejmy...
Ale tam Roslotto też ciągnie, Wadecki. No i zobaczymy ostatnie metry, czy da radę.
Wadecki, Wadecki ciągnie! Nie dał rady.
Nie, już w tej chwili. I jest jednak pierwszy Łotysz, Estończyk Aus.
Aus.
Lauri Aus zatem udało się dojechać, ale wykorzystał to Estończyk.
Czyli z tego... Tak jest, masz rację. Wykorzystał wszystkie elementy jazdy w ucieczce, oszczędzał siły na te ostatnie momenty i mimo iż Wadecki, no rzeczywiście tam już mm, maksymalnie mocno nacisnął na pedały, nie udało mu się ograć Estończyka.
Tak, Wadecki chciał, chciał wykorzystać ten moment takiego zaskoczenia, skoczył po lewej stronie, z tyłu troszeczkę, był to długi finisz, no i, i jednak, jednak Estończyk wyczekał do końca, e, wiadomo, jest to, o, widzimy, tu już puścił korby, po prostu, po prostu zrezygnował, widząc, że, ale bardzo ładnie to zrobił, no bo zrobił, zrobił to, co mógł, zajął, zajął praktycznie drugie miejsce, bo widzimy, pierwszy przejeżdża Aus, tutaj tak, tak, na drugim miejscu Wadecki, na trzecim chyba ktoś już z grupy
Tu Wadecki daj.
I jeszcze raz popatrzmy z tego ustawienia kamery.
rozlotu. Tak, Aus, Wadecki,
Aus wyraźnie
Łotysz, Estończyk,
tak,
nie dał się nabrać na ten moment zjechania, kiedy
Wadecki,
tak, tak, tak.
liczył, że pociągnie za sobą
No i tutaj już cała grupa praktycznie nie ma żadnej różnicy czasowej, wszyscy w jednakowym czasie i no naprawdę emocjonujący finisz. To jest taki typowo, typowy finisz, gdzie no ucieka się nieraz cały, cały dzień i jednak satysfakcja jest tych zawodników, którzy uciekali, bo jak i Aus, tak samo i Wadecki uciekali, cały dzień pracowali i to im się należało i, i na pewno jest to wielka, tu, wielka satysfakcja.
Chmielewski.
Tu widzimy kolarz Curato, znany kolarz też Giro d'Italia, Tour de France, mistrz Włoch w jeździe indywidualnej na czas, bardzo dobry góral.
Batik Del Monte. A teraz dekoracja pierwszego zwycięzcy tegorocznego Tour de Pologne. W żółtej koszulce jutro pojedzie Estończyk Lauri Aus z Casino
Lauri Aus jest niesamowicie zadziornym zawodnikiem.
Sewot Ekip.
Wyniki tego wyścigu, o którym mówiliśmy, Tour de Limousin, były nieprawdopodobne. W ostatecznej klasyfikacji Lauri Aus wygrał w tym samym czasie co czterech zawodników następnych, a wśród nich byli niesamowici zawodnicy. Maurizio Fondriest, był Cyril Robin, lider grupy U S Postal, w której jeździ.
On będzie miał także koszulkę punktową. Oczywiście w tej koszulce może pojechać Piotr Wadecki, który także ma zieloną koszulkę za zwycięstwo pierwszej na razie premii górskiej w Bytowie.
Jutro dwieście pięćdziesiąt kilometrów z Bytowa do Inowrocławia. Dziękujemy serdecznie. Do widzenia.